Żelazne bramy cmentarza w Oak Ridge nie skrzypiały, jęczały, a ciężki metaliczny dźwięk oznaczał początek rytuału, którego miasto Oak Ridge było świadkiem każdego dnia przez ostatnie 5 lat. Dokładnie o 15:14 przez te bramy przebiegł niechlujny mieszaniec teriera o bursztynowych oczach o imieniu Cooper. Nie zatrzymywał się, żeby wąchać kwiaty ani gonić wiewiórek, które skakały między nagrobkami. Poruszał się skupionym, uroczystym krokiem człowieka wykonującego misję. Dla miejscowych Cooper był żywym pomnikiem lojalności. Nazywali go duchem Oak Ridge. Podróżni zatrzymywali swoje samochody, żeby zrobić zdjęcie psu siedzącemu nieruchomo obok zwietrzałego, porośniętego mchem grobu w najdalszym zakątku pola żebraków, części cmentarza zarezerwowanej dla tych, którzy zginęli bez imienia i rodziny. Ale oto szczegół, który podgrzewał ciekawość miasta. Grób, którego strzegł Cooper, był nieoznaczony. Nie było imienia, daty i epitafium. Tylko płyta szarego kamienia, powoli zapadająca się w ziemię. Przez pół dekady mieszkańcy Oak Ridge zakładali, że Cooper opłakuje zaginionego mistrza, być może bezdomnego lub samotnego podróżnika, który przeszedł przez miasto i umarł zapomniany. Było im go żal. Podczas surowych zimowych miesięcy przynosili mu resztki steków i ciepłe koce. Jednak w miarę upływu lat lokalna dziennikarka Sara zaczęła zauważać coś niepokojącego. Cooper nie tylko siedział przy grobie. Każdego popołudnia, zanim wyszedł, pies wykonywał określoną, rytmiczną sekwencję czynności. Wkopywał się dokładnie na 3 cale w ziemię, umieszczał w dole mały, gładki kamień rzeczny, a następnie zakrywał go z powrotem. Kiedy Sara w końcu zdecydowała się zbadać, co kryje się pod tym pustym grobem, nie znalazła szczątków zapomnianego mężczyzny. Odkryła tajemnicę sięgającą 40 lat, związaną z rodzinami założycieli miasta i zbrodnią, która została wymazana z podręczników historii. Cooper nie opłakiwał mistrza. Strzegł dowodów zdrady, która miała wysadzić miasto Oak Ridge na oścież. Oak Ridge było miastem zbudowanym na starych kościach i jeszcze starszych tajemnicach. Ukryte w dolinie, gdzie mgła zdawała się utrzymywać trochę za długo, było to miejsce, w którym w ratuszu skrupulatnie udokumentowano pochodzenie wszystkich osób, z wyjątkiem mieszkańca grobu na działce 402. Dla mieszkańców Oak Ridge tajemnica widmowego psa była powodem lokalnej dumy i wzruszającą historią oddania zwierzętom, która przyciągała ciekawskich turystów i poczucie zbiorowej litości. Postrzegali Coopera jako symbol bezwarunkowej miłości, psa, który nie pozwolił zapomnieć o swoim właścicielu, nawet jeśli reszta świata nigdy nie znała jego imienia.
Sarah Jenkins nie była jednak skłonna do sentymentalizmu. Jako główna reporterka Oak Ridge Gazette miała nosa do niekonsekwencji. Spędziła miesiące obserwując Coopera z skraju cmentarza i zwracając uwagę na mechaniczną precyzję jego przybycia. Wiedziała, że psy opłakują, ale zachowanie Coopera nie przypominało żalu, a bardziej pracy. Podczas gdy mieszkańcy zobaczyli zwierzaka ze złamanym sercem, Sara zobaczyła wartownika. Pole biedaków było odludnym obszarem, na którym trawa rosła gęsta i dzika, ostro kontrastując z wypielęgnowanymi trawnikami elitarnych rodzin miasta na wzgórzu. Działka 402 znajdowała się na skraju linii drzew. Co dziwne, nie było żadnej wzmianki o tym, kto został tam pochowany. Księga cmentarna sprzed 40 lat w tajemniczy sposób zniknęła z archiwum ratusza. Kiedy Sara zagłębiała się w historię miasta, uświadomiła sobie, że połowa lat 80. to okres nagłego, niewyjaśnionego milczenia w lokalnych dokumentach, zbiegającego się z powstaniem najpotężniejszej rodziny politycznej w mieście. Im dłużej Sara patrzyła, jak Cooper osadza w ziemi gładkie kamienie rzeczne, tym bardziej zdawała sobie sprawę, że pies nie tylko czeka na pana. Chronił tajemnicę, która została przemilczana dziesiątki lat przed jego narodzinami. Śledztwo Sary zaczęło się nie od psa, ale od kamieni. We wtorkowe popołudnie, gdy Cooper zakończył swój rytuał i pobiegł z powrotem do lasu, Sara poszła na działkę 402. Uklękła w wilgotnej trawie i ostrożnie odgarnęła wierzchnią warstwę ziemi, którą kopał Cooper. Tak jak się spodziewała, znalazła mały, gładki kamień rzeczny zabarwiony na niebiesko. Zaniosła to do miejscowego geologa w koledżu. Nie potrzebował nawet mikroskopu. To nie jest woda z rzeki Oak Ridge, powiedział, poprawiając okulary na nosie. To jest niebieski kwarc. W całym stanie można to znaleźć tylko w jednym miejscu, kamieniołom Miller. Ale to miejsce jest ogrodzone i opuszczone od połowy lat 80. Kamieniołom Millera. Imię wywołało dreszcze po plecach Sary. Rodzina Millerów założyła Oak Ridge i nadal jest właścicielem większości nieruchomości komercyjnych w dolinie. Obecny burmistrz Thomas Miller był człowiekiem, który szczycił się czystym wizerunkiem miasta. Kamieniołom zamknięto z dnia na dzień w 1986 z powodu niestabilności geologicznej, tak mniej więcej głosiła oficjalna wersja. Ale dlaczego pies, urodzony kilkadziesiąt lat po zamknięciu kamieniołomu, przynosił kamienie z ograniczonego miejsca do nieoznakowanego grobu? A co ważniejsze, jak dostał się do kamieniołomu?
Sara postanowiła wyśledzić ścieżkę Coopera. Następnego dnia, zamiast obserwować go na cmentarzu, czekała na skraju lasu. Kiedy Cooper zakończył wizytę o 16:00, z błaszty poszła za nim w pewnej odległości. Nie poszedł do domu ani do schroniska. Poruszał się wśród gęstych zarośli z chirurgiczną precyzją, prowadząc ją w głąb wzgórz, aż dotarli do zardzewiałego ogrodzenia z siatki kamieniołomu Millera. Ku zdumieniu Sara Cooper nie przeskoczył płotu. Przeczołgał się przez mały, ukryty tunel wykopany pod betonowym fundamentem starej chaty strażniczej. Sara obserwowała z cienia, jak pies wyłonił się po drugiej stronie, podbiegł do określonej kupy niebieskiego kwarcowego gruzu i delikatnie wziął kamień do pyska. Kiedy był zajęty, Sarah zbadała budkę strażniczą. Były to ruiny zgnijącego drewna i potłuczonego szkła, ale pod obluzowaną deską podłogową znalazła zardzewiałą metalową puszkę. Wewnątrz znajdowała się fotografia z 1986 roku. Przedstawiała młodego mężczyznę, nie młynarza, stojącego przed kamieniołomem. Wyglądał życzliwie, miał zmęczone oczy i pasek z narzędziami. Po jego piętach stał pies, który wyglądał niemal identycznie jak Cooper, te same bursztynowe oczy i ta sama niechlujna sierść. Na odwrocie zdjęcia wyblakłym atramentem napisano imię i nazwisko. Elias Vance i Barnaby. Prawda kryje się pod błękitem. Sarah uświadomiła sobie wtedy, że Cooper nie był przypadkowym przybłędą. Był potomkiem Barnabiego i wykonywał biologiczny nakaz, pamięć przekazywaną przez rody. Elias Vance to nazwisko mężczyzny z działki 402 i z jakiegoś powodu miasto Oak Ridge przez 40 lat próbowało udawać, że nigdy nie istniał. Elias Vance był duchem pod wieloma względami. Kiedy Sara wróciła do archiwów, nie szukała aktów urodzenia, szukała dokumentacji płacowej. Ukryta w błędnie oznakowanym pudełku wydatki na budowę 1984-1988 w końcu znalazła jego nazwisko. Elias nie był zwykłym robotnikiem. Był geodetą odpowiedzialnym za pomiar integralności strukturalnej kamieniołomu Miller. Z zakurzonych kłód wynika, że w tygodniach poprzedzających zamknięcie kamieniołomu Elias złożył serię gorączkowych raportów. Twierdził, że niestabilność nie ma podłoża geologicznego. Jest spowodowana przez człowieka. Młynarze nie tylko wydobywali kamień, używali głębokich, podziemnych szybów do usuwania przemysłowych odpadów chemicznych ze swoich fabryk, zatruwając zwierciadło wody w dolinie. Elias groził, że zwróci się do władz federalnych. 2 dni później kamieniołom został zamknięty w wyniku kontrolowanego rozbiórki i Eliasa Vance'a nigdy więcej nie widziano. Oficjalna wersja głosiła, że opuścił miasto, aby uniknąć długów. Sara z przerażeniem uświadomiła sobie, że grób biedaka, działka 402, nie jest pochówkiem bezimiennego mężczyzny.
To było wysypisko jedynego człowieka, który mógł zniszczyć imperium Millerów. Tej nocy Sara wróciła na cmentarz. Przyniosła łopatę, serce biło jej o żebra. Poczuła na sobie wzrok Coopera. Pies siedział na pobliskim wzgórzu. Jego sylwetka wyraźnie kontrastowała ze wschodzącym księżycem. Nie szczekał. Przyglądał się jej z wielką, starodawną cierpliwością, jakby czekał 40 lat, aż ktoś w końcu zrozumie. Sara zaczęła kopać. Ominęła górną warstwę, gdzie Cooper umieścił swoje kamienie i zeszła głębiej. Z odległości 3 stóp jej łopata uderzyła w coś twardego. Nie w kamień, ale w metal. Była to ciężka, przemysłowa skrytka, inkrustowana tym samym niebieskim kwarcem, który zbierał Cooper. Gdy otworzyła pudełko, znalazła w nim zapakowane w plastik dokumenty. Oryginalne mapy Eliasa z badań, zdjęcia nielegalnego wysypiska śmieci i odręczny list. List był desperacką prośbą podpisaną przez Eliasa i szczegółowo opisywał, jak obawiał się o swoje życie i ukrył dowody tutaj na działce, którą kupił pod fałszywym nazwiskiem, ufając jedynie swojemu psu, Barnabiemu, że oznaczy to miejsce. Ale skąd Cooper wiedział? Barnaby zmarł kilkadziesiąt lat temu. Sara spojrzała na psa na wzgórzu. Pamięć genetyczna była teorią naukową, często dyskutowaną, ale oto dowód. Od pokoleń potomkowie Barnabiego byli przyciągani do tego miejsca, kierując się biologicznym imperatywem utrzymania gleby w stanie aktywności i sprowadzenia niebieskich kamieni z miejsca zbrodni na miejsce dowodów. Cooper nie był tylko lojalnym zwierzakiem, był żywym zegarmistrzem, strażnikiem czekającym na moment, w którym prawda została w końcu odkryta. Wiesz, kiedy mówię ci o Cooperze i sposobie, w jaki niósł sekret z pokolenia na pokolenie, zaczynam myśleć o zwierzakach w naszym życiu. Widzą o wiele więcej, niż im się wydaje, prawda? Są cichymi stróżami naszych serc i naszych domów. Jeśli podróż Coopera porusza cię tak samo jak ja, będzie mi bardzo miło, jeśli dołączysz do naszego małego kręgu. Naciśnij przycisk subskrypcji, nie dlatego, że kazał ci to zrobić, ale dlatego, że tak samo jak my cenisz historię o głębokiej, niewypowiedzianej więzi. I powiedzcie mi coś w komentarzach, tak między nami. Czy kiedykolwiek patrzyłeś na swojego zwierzaka i miałeś wrażenie, że próbuje ci powiedzieć coś sprzed bardzo dawna? Naprawdę chciałbym usłyszeć twoje historie. Każdy z was sprawia, że ta społeczność czuje się jak w prawdziwym domu. Ryk potężnego silnika przerwał ciszę cmentarza, zanim Sara zdążyła przeczytać pierwszą stronę listu Eliasa. Oślepiające światła drogowe przecinały mgłę, oświetlając nagrobki niczym postrzępione zęby.
Czarny SUV zatrzymał się z piskiem zaledwie kilka metrów od działki 402. Sara przycisnęła do piersi zardzewiałą skrytkę, a serce biło jej jak młotem. Wystąpił burmistrz Thomas Miller. Nie wyglądał jak wytworny polityk z plakatów wyborczych. Krawat miał luźno, a oczy błyszczały desperacką, osaczoną energią. Za nim dwóch mężczyzn w ciemnych garniturach, prywatna ochrona, rozłożyło się wachlarzem, odcinając Sara wyjście w stronę głównej bramy. Odkopujesz własność prywatną, Sara, powiedział Miller, a jego głos opadł do niskiego, niebezpiecznego dudnienia. Zbezczeszczenie grobu to poważne przestępstwo. Daj mi pudełko, a zapomnimy, że coś takiego się kiedykolwiek wydarzyło. Jesteś utalentowanym dziennikarzem. Nie rujnuj sobie życia przez martwego człowieka i bezdomnego psa. Sara nie podniosła się, czując ciężar metalowego pudła na jej ramionach. Elias Vance nie był tylko trupem, Thomas. Był świadkiem. I to nie jest grób. To miejsce zbrodni. Nie tylko go zabiłeś, pogrzebałeś prawdę o tym, co zrobiłeś z tą doliną, właśnie tutaj, myśląc, że nikt nigdy nie spojrzy dwa razy na pole nędzarza. Miller wystąpił do przodu z wykrzywioną twarzą. W tym mieście prawdą jest to, co mówię, a teraz daj mi ją. Gdy ochroniarze zaczęli się zbliżać, z ciemności linii drzew dobiegł niski, wibrujący ryk. To nie był dźwięk małego mieszańca teriera. Był to dźwięk, który zdawał się pochodzić z samej ziemi. Cooper wszedł w światło świateł suwa. Nie szczekał. Stał bezpośrednio pomiędzy Sarą i burmistrzem, z uniesionymi włosami i bursztynowymi oczami, błyszczącymi dziką, starożytną inteligencją. W tym momencie wydawało się, że powietrze zgęstnieje. Nie tylko Cooper tam stał. Sara miała wrażenie, że za nim stoją cienie tuzina psów, pokoleń rodu Barnabiego, które czuwały. Ochroniarze zawahali się, a na ich twarzach pojawił się pierwotny strach. W sprzeciwie psa było coś nienaturalnego, coś przeznaczonego. Zabierzcie to zwierzę z drogi, syknął Miller, ale w jego głosie brakowało przekonania. Sara wykorzystała swoją szansę. Wyciągnęła smartfon z kieszeni, a kamera już transmitowała na żywo na stronę Oak Ridge Gazette w mediach społecznościowych. Już za późno, Thomas. Oglądają to tysiące ludzi. Dokumenty są już w aparacie. Mapy, zdjęcia wysypiska śmieci, listy. Wszystko tam jest. Burmistrz opadł na siedzenie swojego suwa, a świadomość upadku uderzyła go jak fizyczny cios. Pies widmo zrobił coś więcej niż tylko opłakiwał. Trzymał linię, dopóki świat nie był gotowy go słuchać. W ciągu 48 godzin agenci federalni zapełnili kamieniołom Miller. W skrytce znajdował się dymiący pistolet niezbędny do ominięcia władz lokalnych. Znaleźli kanistry z chemikaliami i, co bardziej tragiczne, znaleźli szczątki Eliasa Vance'a dokładnie tam, gdzie jego mapy wskazywały, że został uciszony.
Dziedzictwo Millerów rozpadło się z dnia na dzień, gdy doszło do aresztowań, a miasto rozpoczęło długi, bolesny proces uzdrowienia swojej ziemi i swojej historii. Wraz z upadkiem dynastii Millerów wydawało się, że gęsta mgła, która od dawna otaczała Oak Ridge, wreszcie się podniosła. Miasto nie było już miejscem szeptanych tajemnic. Stało się miejscem rozliczeń historycznych. Grób biedaka na działce 402 nie był już nieoznaczony. Dziś stoi tam piękny pomnik z polerowanego granitu, ufundowany przez mieszczan, którzy poczuli zbiorowy dług wobec człowieka, o którym pozwolili zapomnieć. Napis głosi Elias Vance. Przemawiał w imieniu ziemi, a ona nigdy nie zapomniała. Jednak najgłębszą zmianą nie był pomnik, to był pies. W dniu odsłonięcia nagrobka Cooper przybył o zwykłej porze, czyli o 15:14. Zgromadził się tłum obserwujący w milczeniu. Sarah Jenkins stała z przodu z ręką opartą na chłodnym kamieniu. Cooper podbiegł truchtem, ale po raz pierwszy od 5 lat nie miał w ustach niebieskiego kwarcu. Nie kopał. Nie wykonał rytmicznego rytuału, który tak długo zastanawiał miasto. Po prostu podszedł do podstawy nagrobka, okrążył go 3 razy i wydał długie, znużone westchnienie. Położył głowę na świeżej trawie i zamknął oczy. Misja, która została wpisana w jego DNA, przekazywane przez Barnabiego przez dziesięciolecia, została w końcu ukończona. Prawda wyszła na jaw, kraina została uzdrowiona, a imię jego pana zostało wypowiedziane z czcią. Sara w końcu zabrała Coopera do domu. Nie jest już duchem Oak Ridge. Jest lokalnym bohaterem spędzającym swoje złote lata, śpiąc w zalanej słońcem części biura Sary, chociaż nadal cotygodniowo odwiedza cmentarz, nie jako wartownik, ale jako przyjaciel. Historia Coopera przypomina nam, że lojalność to nie tylko emocja, to siła natury. Może połączyć pokolenia, przetrwać ciszę i ostatecznie, jeśli będziemy wystarczająco cierpliwi, aby słuchać, może odkryć prawdę. W końcu mieszkańcy Oak Ridge nauczyli się, że choć ludzie mogą zapomnieć o swojej historii, ziemia i ci, którzy jej strzegą, nigdy tego nie zrobią.